A witam pana, panie Krzysztofie. Co u pana słychać?
A nic, tak se stoję. Nie ma co robić.
No, wie pan co? Że ja żem dzisiaj tak se wstał i pomyślałem, żeby coś co zrobić, ale doszłem do wniosku, że nie ma co.
Racja, w ogóle jakoś tak dzisiaj nijaki jest.
Pan też to czuje?
No.
No.
Pogoda taka niewyraźna jest.
W ogóle ciśnienie, wie pan, takie jest, wie pan, że to tak właśnie nie wiadomo, czy to jest zimno, czy to jest ciepło. W ogóle nie wiadomo, jak się ubrać, wie pan.
Szczerze?
No.
Różaniec za mną chodzi od rana.
A za mną od wczoraj.
Normalnie pomodliłbym się jak człowiek. Pomodliłby się pan?
Łajej. Ale wie pan, trochę wcześniej jest. Która to jest godzina?
E, no nie przesadzaj pan. Jest grubo po siódmej.
Rzeczywiście, cztery po siódmej. Patrz pan, jak ten czas zapierdziela.
No to co?
No wie pan co, tak właściwie to przeciwwskazań nie widzę. Tylko wie pan co, tak delikatnie, dziesiąteczkę, żeby rozgonić chmury.
No jasne, pewnie, że tak. Tak dla kurażu. Żadne tam ordynarne klepanie zdrowasiek. Dla zdrowotności.
A jak dla zdrowotności, to proszę bardzo.
Nie, proszę bardzo.
Nie no, proszę bardzo.
Nie, proszę bardzo.
Nie no, ja zapraszam.
No, proszę bardzo.
Za tobą też chodzi różaniec? Nie odmawiaj sobie tej przyjemności i odmów. Pięć dziesiątek.